Wyglądam dosyć niewyjściowo, ale trudno. Tak jak jakiś czas temu codziennie jedliśmy gofry, tak teraz codziennie jemy placuszki bananowe. Ja zawsze robię na oko, rozgniatam jednego banana, dodaję jedno jajko, do tego dodaję trochę proszku do pieczenia, z 2 łyżki mąki, trochę kakao. Normalnie dolewam jeszcze oliwę, ale akurat się skończyła, także bez oliwy. No i to smażę z jednej, z drugiej strony i Józio bardzo lubi ostatnio zajadać takie placuszki, także ja się biorę za smażenie. I placuszki się smażą, teraz z drugiej strony i zaraz dziecko będzie mogło sobie zjeść. Józio śpi, rozpadało się bardzo. Zrobiłam mu instalację z parasola, zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że albo przestanie padać, chociaż się nie zapowiada, albo że się zaraz obudzi w dobrym humorze i pójdziemy do domu. Wjechałam do garażu, Józek śpi, bo się tak rozpadało, że naprawdę nie było sensu chodzić. Teraz sobie robię kawę. Drzwi są nadal otwarte, żebym słyszała, jak się obudzi, chociaż jest przypięty w wózku, to nic mu się tam nie stanie. Śpi już godzinę, także pewnie za niedługo się obudzi, chociaż jak znam życie, zawsze jak są takie sytuacje i wypadałoby, żeby dziecko się obudziło, to będzie spał przez godzinę jeszcze. Ja dzisiaj bym chciała jeszcze podjechać do Action, bo jest promocja na te ekspresy do kawy drewniane dla dzieci, zabawki, a chcę mu kupić, żeby miał na Mikołaja. <clears throat> Także może podjadę wieczorem, idę z teściową na zumbę i pokażę Wam jeszcze dwie nowe zabawki Józia, bo jest naprawdę hit, od tygodnia się tym bawi non-stop, także idę Wam pokazać, póki śpi i jest chwila spokoju. Dziadkowie wrócili tydzień temu z sanatorium i kupili mu taki helikopter. On ma tu śrubki, tu śrubki, do tego był śrubokręt, który oczywiście mój syn zgubił, ale naprawdę bawi się tym od tygodnia, odkręca te śrubki i przykręca. Na całe szczęście do tego pasuje ta wkrętarka z Z Pepco, którą mu kupiłam za 2 dychy, więc te końcówki pasują do tych śrubek, więc on sobie to wkręca, rozkręca, składa i naprawdę daje radę, on jest naprawdę bardzo manualny, jeżeli o to chodzi. I kupiłam mu w Pepco też takiego dinozaura z śrubeczkami, też się bardzo lubi nim bawić. Ten był za 30 zł z taką klatką. Jeszcze był taki mniejszy za 12 zł. Ale widziałam na Allegro były zestawy na przykład 4 takich dinozaurów za 40 zł. Tylko muszę skombinować gdzieś jakiś śrubokręcik, bo ten z Pepco się połamał, a ten, który był do tego helikoptera jest nie wiem gdzie, bo tutaj przepadają rzeczy. Też mój syn ma taką tendencję, że jak bardzo lubi jakąś zabawkę, to ją chowa. Na przykład tu mamy ten domek Dumel i często chowa coś do tego domka, do tego domku, albo tam jest ten warsztat i też jest tam szafeczka i często coś chowa do tej szafeczki. No ale tu mamy tą wkrętarkę i pasuje to, tylko akurat była taka śrubka do dokręcenia. Ale no mega, jak macie takie półtoraroczne, dwuletnie dzieci, to myślę, że to będzie hit też u Was, bo u nas się naprawdę super sprawdza, no od tygodnia się tym bawi po prostu non stop, także polecam. Jeszcze póki dziecko śpi, to się do Was odezwę, bo ostatnio nie ma ku temu zbyt wielu okazji. 2 dni temu usiadłam do montażu vloga i okazało się, że cały dzień nagrywałam tą funkcją w aparacie, która nie nagrywa dźwięku. No już nie będę Wam robiła voice-overa do całego vloga, więc go po prostu usunęłam. Chciałam Wam powiedzieć, że w listopadzie prawdopodobnie będzie przerwa na kanale. Albo tych filmów będzie po prostu mniej. No bo po prostu jestem sfrustrowana trochę, bo mam bardzo dużo fajnych pomysłów, których nie mam możliwości po prostu zrealizować. Mój syn ma obecnie jedną drzemkę w ciągu dnia, zazwyczaj 40-minutową. I wtedy no albo z nim leżę, albo ogarniam rzeczy w domu, wiecie, pranie, sprzątanie, trzeba zrobić obiad. No i tak mija cały dzień. A wieczorem już jest szaro-buro i ponuro, światło jest nie takie. No i też trzeba ugotować, wiecie, obiad na następny dzień, coś tutaj posprzątać, zmontować jak jest co. No i po prostu nie mam kiedy tego robić, co mnie frustruje, no a nie o to w tym wszystkim chodzi, to miała być dla mnie odskocznia i przyjemność, a ostatnio trochę się stało powodem do jakiejś tam złości i frustracji. No więc zrobię sobie przerwę Mam nadzieję, że dobrze mi to zrobi. A też ostatnio właśnie wróciłam do szydełkowania i się mega znowu zajawiłam, więc wieczorami sobie oglądam seriale, czytam YouTube'a i szydełkuję, bo też w ciągu dnia nie mam okazji. Mówiłam Wam kiedyś o tym, że mój syn był dzieckiem chowanym przy telewizorze cały czas, w ogóle nie zwracał na niego uwagi. Tak teraz po prostu tak się zakochał w Shreku, że jak tylko widzi pilot, to każe go sobie włączać, więc my musimy chować pilot przed naszym dzieckiem. I cały dzień jest wyłączony telewizor. Raz mu tylko puszczamy dziennie, żeby sobie pooglądał tego Shreka. No ale tak jak zawsze byłam na bieżąco, bo gdzieś tam jak się z nim bawiłam, to w tle coś leciało, tak teraz jest cisza w domu. Telewizor jest wyłączony. I no powiem Wam, że nie spodziewałam się, że taki moment nadejdzie, bo on naprawdę w ogóle się tym telewizorem nie interesował. Ja czasami nawet chciałam, żeby on się nim zainteresował, żeby mu coś puścić i wiecie, tu zrobić w domu, a nie było takiej możliwości. No a teraz jak po prostu widzi Shreka, to jest szał. No też dobrze, bo jest jakiś taki pewniak, że wiecie, jak jest taka sytuacja, że trzeba coś w domu zrobić, to się mu to puści, poogląda chwilę i można na spokojnie to zrobić. No także tyle chciałam Wam dać znać, że prawdopodobnie będzie przerwa. No i co? No i to tyle. Ja piję kawę, jem ciastka. Jeszcze Wam pokażę, bo jestem właśnie w procesie robienia tej lali dla mojego syna. Ma już głowę, tułów i jedną rękę na razie. Tylko tutaj mi taki splot wyszedł dość szeroki, co mi się nie do końca podoba. Pewnie mu kiedyś tam zrobię kolejną, ale no, strasznie to jest czasochłonne, no bo widzicie, ta lala jest dość duża. Też mój mąż mi kupił nowe, świetne szydełko. Zapytał czatu GPT, jakie są najlepsze firmy. O, obudził się. I kupił mi szydełko z firmy Tulip i jest naprawdę fenomenalne. Także tyle z mojego spokojnego picia kawy. Ja idę po dziecko.
Ja szybko jadę teraz zobaczyć te ekspresy w Action. Mam 1,5 godziny przed zumbą, bo Józek zasnął, udało mi się go położyć na drugą drzemkę, co nie było chyba dobrym pomysłem, bo wstał jeszcze bardziej nie w humorze niż był wcześniej, no ale musi się rozbudzić, może będzie jakoś tam lepiej, bo nie widzę, żeby on miał dotrwać do wieczora bez tej drzemki. Jadę szybciutko zobaczyć, bo dzisiaj się zaczyna ta promocja, więc pewnie ludzie to wykupią. Jeszcze chcę wyjść do Rossmanna, także dobra, jadę, nie gadam, bo nie ma teraz czasu. Nie wiem, co mi się uwaliło, ale promocja na te ekspresy jest od jutra, nie od dzisiaj. Także jutro będę miała ponowną wycieczkę, ale kupiłam sobie Wapń w suplemencie, no bo jak nie jem mleka, no to żeby to suplementować. I jeszcze sobie wzięłam, było 1+1 gratis z Yorkai oczyszczający oleożel do demakijażu. I wzięłam sobie także taką lekką piankę myjącą. Jadę do domu na tą zumbę, dziadki przyjechali do Józia, także zmykam.
Zobaczcie, co się stało z moją oliwką. Na połowie są liście, na połowie nie ma. Tu z boku mu wyrasta jakaś nowa gałązka. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Licho to wygląda. Update monsterowy jest taki, że kikuty puszczają liście i zaraz Wam pokażę te, które wsadziłam do wody do ukorzenienia. Zobaczcie, tu wyrastają liście, tu liście, tu liść, a tu nie wiem, czy zobaczycie, ale są korzenie. Także ja poczekam, aż trochę bardziej urosną i będę to wsadzała do tamtej doniczki. Może uda się uratować tą monsterę. O, a tu nawet wyrasta nowy liść. Także spoko.
Ja ponownie jadę do Action po ten ekspres. Mam nadzieję, że będzie, bo wczoraj parę było. Także jedziemy. Udało się, mam ekspres. Jadę teraz do domu, bo jeszcze trzeba obiad na jutro zrobić i ciasto chcę upiec, chlebek bananowy. Także zmykam.
Robię na szybko obiad. Mam tutaj kilogram mięsa z łopatki wieprzowej. Wsypałam tutaj łyżeczkę soli, całe opakowanie suszonych pomidorów. Dodam pieprz, tylko muszę go znaleźć. Okej. Dodam jeszcze pół łyżeczki pieprzu. Aha, jeszcze tu jest bułka tarta, tak na oko sypnęłam. Pół łyżeczki pieprzu. Czosnku dam trochę. Ja zawsze wszystko na oko, wiecie. Czosnek niedźwiedzi, bo ja bardzo lubię czosnek. Czosnek niedźwiedzi, chociaż chyba w tych pomidorach jest czosnek i bazylia w tych pomidorach suszonych. Doleję jeszcze trochę sosu, którego nazwy nikt nie potrafi wymówić, Worcestershire. Tak trochę chlusnę. Ok. I wycisnę, mam tutaj resztkę tego czosnku.
Dobra. I będę kulała kulki, bo robię pulpeciki, a że nie chce mi się... że nie chce mi się co? Nie chce mi się ich smażyć. To je ukulam i po prostu upiekę w piekarniku z termoobiegiem. Mówiłam, że jajko tutaj dodałam? Nie pamiętam. W każdym razie jest jeszcze jajko. Że ja to dokładnie tutaj wybełtam. Nie wiem, czy jeszcze bułki tartej nie będę musiała dodać. I jeszcze jak Wam się chce, to możecie podsmażyć cebulkę i dodać, ale mi się nie chce. Ja chcę dzisiaj szybko zrobić ten obiad. Chcę upiec ciasto, bo kupiłam wczoraj na promocji banany, które potrzebują zostać już zużyte, także upiekę chlebek bananowy. Trochę tutaj ogarnę, posprzątam, bo wieczorem chcę usiąść i szydełkować. Lala ma już dwie ręce, brakuje mu dwóch nóg i włosów, także mam nadzieję, że nie, no dzisiaj mi się nie uda skończyć. Nie ma nawet opcji, ale aha, jeszcze muszę zadzwonić do fizjoterapeutki, bo mamy na 9:30 w piątek, a Józkowi się coś poprzestawiało, no i teraz śpi o tej porze, także a dzisiaj próbuję się dodzwonić cały dzień i jest troszkę lipa. Dobra, dosypię jeszcze trochę bułki tartej. Aha, i papryki może bym dosypała. Mam tutaj otwartą paprykę, więc wsypię to, co tu jest. I jeszcze troszkę bułki tartej. Pamiętajcie, w kuchni zawsze jedna ręka ma być czysta. Także ja to dalej tu. Jak Józek dzisiaj ładnie jadł kotlety mielone. Nabijał sobie na widelec i sobie tak gryzł po kawałku, także spoko. Ja to wyrabiam i będę kulała kulki. O, teraz już jest taka zbita konsystencja, bo wtedy to się rozwalało. Nawet nie wiem, czy nie za dużo tej bułki tartej, no ale niech już będzie. A jeżeli chodzi o sos, to mam gotowy w słoiku, bo kiedyś robiłam własny sos pomidorowy z pomidorów mojego taty z działki, z przepisu od Kasia in the Garden. Ona miała przepis na taki fajny sos, także ja taki zrobiłam. Jeszcze mi został jeden albo dwa słoiki, także wykorzystam gotowy sos, który mam już po prostu gotowy w słoiku i zaleję to i zjemy to albo z ziemniakami, albo z makaronem, jeszcze nie wiem. Także ja tutaj kulam kulki.
I chyba Was już wyłączę, żeby mi tu bateria nie leciała. Tu są ukulane pulpeciki, wkładam je teraz do piekarnika na około 20 minut. Myślę, że powyżej 15 na pewno będą się piec i będę obserwowała. Jak się przyrumienią, to będę wyciągała. Pulpeciki wyciągnięte, pięknie są przyrumienione. Ja teraz będę to przekładać do tego garnka i zalewać sosem. Pewnie doleję trochę wody, bo jakoś mało tego sosu. No i będzie obiad do ziemniaków, czy tam do makaronu i zaraz biorę się za ciasto. Ale ciemno. Robię chlebek bananowy. Wrzucam właśnie pół kostki masła do KitchenAid'a. Zaraz Wam przyjdę z przepisem, to sobie zescreenujecie, jak macie ochotę. Proszę bardzo, przepis na chlebek bananowy. Nie będę Wam gadała tutaj szczegółów i pokazywała, bo później te filmy trwają 40 minut, nikt tego nie ogląda. Także macie przepis, ja sobie tutaj to robię, ponagrywam jakieś przebitki. Do obiadu dorzuciłam jeszcze resztkę pasaty mutti, bo została z szarpanej wieprzowiny, także to tam dolałam, żeby się nie zepsuło. No i co? I robię ciasto bananowe z bardzo dojrzałych bananów. Mogłam rozdzielić to na dwie mniejsze foremki, bo tutaj w środku było surowe cały czas ciasto i musiałam dopiekać. Mam nadzieję, że teraz będzie ok, a jeżeli już będzie surowe, to jakiś tam niewielki fragment to się po prostu wyrzuci, no ale cóż, taka duża foremka, dużo ciasta, to ciasto jest wilgotne, no i jest jak jest. Co tata kupił dziecku? Co tata ci kupił?
Takie Hot Wheelsy? Wow, o Jezu, ile aut! Ten ci się podoba? Jak robi auto? Ten dla mamy, okej, dziękuję.
Tu patrz, takiego masz Forda, takiego mama pokazywała. No.
Pudełko ci się bardziej podoba? Nie ma już tam nic.
Tu motora
Będziesz robił brum brum?
Mhm. Dziękuję.
Ile masz samochodów teraz? Ja ciebie. Chodź, idziemy jeść rosół. Tata oprócz Hot Wheelsów kupił też tor. Tak, i się bawimy, tak? Puszczamy auta. Tyle masz Hot Wheelsów? Ostatnio mu kupiłam takiego śmiesznego z kotem machającym ręką, ale gdzieś się zapodział. Ten jest śmieszny. Przyszłam z szybką polecajką. Ostatnio mi się rozwaliły kapcie i dorwałam na Allegro takie za 55 zł. To jest w ogóle naturalna skóra, a to jest wełna owcza. Także są mega mięciutkie i mega milutkie. Teraz też jest promocja na e-obuwie, bo ja od dawna zanoszę się z myślą o zakupie ugów, no ale nie wydam 700 zł na buty. Ja mam buty z Bearpaw, które są wyższe, takie śniegowce z wełną w środku są fenomenalne i chciałam niższe w takim karmelowym kolorze i właśnie zamówiłam z Badury na e-obuwie i zamówiłam sobie jeszcze kalosze z Huntera, żeby mieć tutaj do śmigania u nas w ogrodzie, no i z Józiem na spacery, jak pada deszcz, bo my w każdą pogodę wychodzimy. Także spoko wyszło mi 110 zł mniej, bo była jakaś tam promocja minus 20 czy tam minus 25%. Także jak przyjdą, to na pewno Wam pokażę. Update, jeżeli chodzi o fizjoterapię, to mieliśmy
Mieć wizytę jutro o 9:30. Ja od wczoraj dzwoniłam cały dzień, ale się nie dodzwoniłam. Dzisiaj Kuba rano zadzwonił i przełożył to na 13:30, bo Józek teraz tak wstaje, że jak miał jedną drzemkę koło 11, 12, tak teraz o 9:30 to on dzisiaj wstał z drzemki, a teraz jest 14, a on znowu śpi, poszedł spać o 13:30, a jutro na 13:30 jest fizjoterapia, także i tak źle, i tak niedobrze. Ale po prostu jutro jak nam tak rano wstanie jak dzisiaj, to po prostu tą pierwszą drzemkę będzie miał później. Przeciągnę go, żeby poszedł trochę później spać, żeby o tej 13:30 był w miarę do poćwiczenia, bo naprawdę o tej 9:30 dzisiaj to nic by pani nie zrobiła. Także mam nadzieję, że chociaż jutro udaje się trochę z nim poćwiczyć, a jak nie, no to po prostu będziemy rezygnować, poszukamy innego fizjoterapeuty, bo to bez sensu. My z nim w domu staramy się ćwiczyć, kupiłam nawet piłkę do ćwiczeń w Biedronce, bo była na promce. No coś tam z nim robię, codziennie masuję mu nogi, ale dalej to nie jest takie, jakie powinno być. Także troszkę mnie to martwi. No ale pokładam nadzieję w jutrzejszym dniu. Idę robić obiad, póki dziecko śpi. No i do zobaczenia pewnie z butami, bo dzisiaj już raczej nic nie będę nagrywała.
To jest właśnie ten Hot Wheels śmieszny. Kotek macha ręką jak jeździ, także taki mamy. Tamten wam pokazywałam, jeszcze mamy taki z burgerem. Jeszcze widziałam z pączkiem, nie wiem czy mu nie dokupię. Kiedyś jak będziemy w Pepco, to mu wezmę, bo on się cieszy, jak kupujemy te Hot Wheelsy.
Ja właśnie skończyłam szydełkować Lalę, już ma głowę, ręce i nogi. Brakuje jej tylko włosów, które będę szydełkować jutro, bo dzisiaj już jest 23. Ma nawet pośladki, pępek. Tutaj tylko no te oczka mi tak mało ścisłe wyszły i trochę prześwituje kulka silikonowa, co mi się tak średnio podoba, ale na pewno jak będę kiedyś robiła drugi raz, to zwrócę na to uwagę. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądała z włosami. I jestem ciekawa, czy dałoby się ją ubrać w ubranka takie, wiecie, 56 na przykład dla niemowlaka. Także jutro się zabiorę za włosy. Mam nadzieję, że ją jutro skończę. Chłopaki pojechali właśnie na fizjoterapię. Jestem trochę zestresowana, jak to będzie dzisiaj. Zwłaszcza, że no, udało nam się przełożyć tą wizytę i jak chłopaki mieli wyjeżdżać, to pani zadzwoniła, że pani, która była umówiona przed nami, się spóźnia pół godziny już i czy możemy przyjechać później. No i ja mówię, że no ale to wtedy nasze dziecko będzie do spania i znowu nie poćwiczy, bo będzie zmęczone. No i pani, że może chociaż 15 minut, bo pani Natalia by chciała poćwiczyć z tamtym dzieckiem.
No i chłopcy pojechali później, no i zobaczymy, co to będzie. Jakby ja rozumiem sytuację, no ale też nie może być, że wiecie, ktoś się spóźnia, a później na tym inne dziecko cierpi, zwłaszcza że płacimy za to niemałe pieniądze. No nie wiem, jestem ciekawa, czy on coś da sobie dzisiaj zrobić, czy nie, ale generalnie to no przewiduję szukanie innego fizjoterapeuty, bo no ciężko. Zapakowałam jego ulubione zabawki, no mam nadzieję, że coś tam sobie da zrobić. A ja teraz zbieram te zabawki, które tutaj rozwalił po całym salonie i odkurzę i umyję podłogę tu i na górze, póki ich nie ma. Ale no, słabo trochę. Mamy już wieczór. Ja będę robiła gorącą czekoladę, więc Wam pokażę. Oczywiście będę robiła trochę na oko. Mamy dzisiaj seans z Teściowie 1, bo w niedzielę idziemy do kina na Teściowie 3. Na dwójce byłam w kinie 2 razy. Tak mi się podobało. Także dzisiaj jedynka, jutro dwójka, w niedzielę idziemy do kina, już zostaję z dziadkami. A więc tak, wlewam sobie do garnuszka szklankę mleka. Tutaj mam pół opakowania śmietanki. Także wlewam pół opakowania śmietanki. Gdzie jest kakao? Mam tutaj trzepaczkę, mam czubatą łyżkę kakao. Nie, to łyżeczkę kawy rozpuszczalnej płaską. Trochę tego, nie cukru wanilinowego, tylko ekstraktu. Dobra, i to pomieszam. I wsypuję czekoladę. Ja mam tu otwartą jakąś gorzką, bo nie ma mleka w składzie, więc dosypię też trochę cukru. Cukru na oko. Dobra, to chowam. I co? I to chyba wszystkie składniki. Nic specjalnego, ja to mieszam do rozpuszczenia i pokażę Wam, jak się już rozpuści.